Załęczański Park Krajobrazowy utworzony został w 1978 roku jako jeden z pierwszych parków krajobrazowych w Polsce. Jego powierzchnia to 14 750 hektarów. Posiada również otulinę, czyli strefę ochronną o powierzchni ponad 12 tysięcy hektarów. Położony jest na Wyżynie Wieluńskiej, chroniąc ostatnie północne fragmenty Jury Polskiej, czyli Wyżyny Krakowsko-Częstochowsko-Wieluńskiej. Współczesny krajobraz parku ukształtowało zarówno zasadnicze geologiczne podłoże zbudowane z mezozoicznych skał, jak i późniejsze procesy geologiczne związane głównie z kilkukrotną obecnością lądolodów. Bardzo charakterystycznym antropogenicznym elementem krajobrazu parku są stare wyrobiska wapieni, w których eksploatowano naturalne bogactwo tego obszaru, zalegające w podłożu wapienne skały. Kamieniołomy wapieni stanowią dziś turystyczną atrakcję i doskonałe obiekty do prowadzenia zajęć dydaktycznych. Ukazują profile geologiczne górnojurajskich wapieni i są skarbnicą skamieniałości jurajskiej fauny morskiej.
Tu na przykład widzimy taką stożkowatą gąbkę. Współcześnie również w morzach żyją gąbki. To jest taka skamieniała sprzed 150 milionów lat. Tu jakieś odciski małych, drobnych amonitów, ale trafiają się również spore egzemplarze, całkiem, całkiem pokaźne. Tu na przykład jest fragment, widać karbowanie takiego dosyć dużego amonita, no jego średnica pewnie mogła dochodzić do 50 cm. A tu jeszcze większa ciekawostka, mały, ale ciekawy przedstawiciel tej fauny, jeżowiec.
Niezwykle cennym składnikiem przyrody parku są jurajskie ostańce. Te stare, powstałe na dnie mezozoicznego morza formy, zbudowane z twardych wapieni skalistych, nie tylko wzbogacają krajobraz, ale są miejscem koncentracji różnorodnych form krasu, a także żywią wapieniolubną florę i faunę. To głównie one nadają przyrodzie parku ten osobliwy charakter.
Tutaj widać właśnie całą uprawę takich roślinek niepozornie wyglądających. Są to czosnki skalne. Czosnek skalny, element muraw naskalnych, takich roślin, które właśnie rosną w tego typu warunkach. Towarzyszą Tutaj również inne rośliny związane z wapiennym podłożem, na przykład ciemiężek białokwiatowy, trująca roślina też silnie związana z murawami kserotermicznymi, z tym węglanowym podłożem.
Bardzo znanym i charakterystycznym ostańcem jest chroniona jako pomnik przyrody Góra Świętej Genowefy. W silnie przewężonym odcinku Doliny Warty spod plejstoceńskich utworów polodowcowych wyłania się wysoka, około 25-metrowa, silnie skrasowiała stroma skała, największa i najbardziej malownicza w obszarze parku. Widoczne w jej ścianach liczne formy erozyjne potwierdzają burzliwą geologiczną genezę wzgórza, zagłębienia, kotły wirowe oraz niewielkie schronisko podskalne nazywane Jaskinią Genowefy, stanowiące fragment niegdyś większego systemu krasowego z kopułowatymi komorami.
Jeżeli chodzi o Górę Świętej Genowefy, jest to taki ciekawy element krajobrazu parku, który powstał stosunkowo niedawno, ponieważ tak naprawdę ta skała tutaj jest to największa skała parku, która powstała poprzez przebicie ostańca wapiennego przez rzekę Wartę na dwie części. Wezbrane wody toczone w czasie topnienia lodowców przebiły ten ostaniec i powstała skalna brama. Góra Świętej Genowefy to jest prawa część tej skalnej bramy. Po drugiej stronie rzeki jest podobna góra, góra Wapiennik. Można powiedzieć, że ta skalna brama w taki symboliczny sposób otwiera od północy Jurę Polską, czy Wyżynę Krakowsko-Częstochowsko-Wieluńską. To inne nazwy, ale ta sama forma.
Z miejscem tym wiąże się wiele miejscowych legend. Zapewne może mieć to związek z dziwnym kształtem samotnej skały wznoszącej się pionową ścianą nad nurtem Warty, mogącym kojarzyć się z trupią czaszką. Najbardziej znanym ostańcem jest Góra Zelce, na szczycie której utworzono rezerwat geologiczny Węże. Ochronie poddano najdalej w kraju na północ wysunięty fragment skalnego krajobrazu Jury Polskiej z systemem 10 jaskiń krasowych, innymi licznymi zjawiskami krasowymi, cennymi stanowiskami paleontologicznymi, a także najbogatszymi w tej części Wyżyny Wieluńskiej stanowiskami roślinności wapieniolubnej.
Jedną z takich ciekawych grup właśnie tych roślin jest tak zwany szczelinowy zespół wapieniolubnych paproci. Tworzą go trzy gatunki sympatycznych, drobnych paproci. Zanokcica skalna, zanokcica murowa oraz paprotnica krucha. Są to ostatnie północne stanowiska występowania tych roślin w Polsce. Kolejnym ciekawym, cennym i objętym ochroną w rezerwacie zbiorowiskiem roślin są relikty muraw naskalnych. Między innymi widać tutaj jeden z elementów tego zespołu, rojnik pospolity. Roślinka powszechnie znana ze skalniaków czy z cmentarzy, natomiast w naturze rośnie właśnie tak powciskana w szczeliny wapiennych skał. A całą przestrzeń szczytowej części góry Zelce poza skałkami porasta tak zwana murawa kserotermiczna. To jest taki zespół roślin znany z tego, że tworzy ją ogromna ilość gatunków, które można powiedzieć kwitną tak na raty od wczesnej wiosny do późnej jesieni, tylko co chwilę zmienia się koloryt takiej kwietnej, barwnej murawy. W rezerwacie Węże na górze Zelce odkryto do tej pory 10 jaskiń krasowych. Tutaj jest jedna z nich, jaskinia Samsonowicza, od nazwiska pewnego paleontologa. W świecie nauki znana jako stanowisko paleontologiczne Węże 1. To jest bardzo ważne i ciekawe miejsce. Z tej jaskini, tak naprawdę jaskinia ma postać kotła krasowego. Profesor Samsonowicz przed II wojną światową wydobył imponujący materiał badawczy w postaci szczątków kości zwierząt plioceńskich, czyli żyjących przed około 5 milionami lat, należących do fauny lądowej. Było tego ponad 11 ton tak zwanej brekcji kostnej, czyli kości zalanych kalcytem. Na podstawie tego materiału badawczego udało się rozpoznać około 130 gatunków zwierząt, z czego około 30 okazało się zwierzętami kompletnie nieznanymi wcześniej nauce, czyli tak naprawdę wiedza o istnieniu tych zwierząt pochodzi tylko i wyłącznie z tego miejsca. Drobna fauna, ale właśnie bezcenna ze względu na to, że nigdzie w zasadzie więcej w innych miejscach tej fauny nie znaleziono.
Kolejną wielką osobliwością parku są krasowe źródła, czyli wywierzyska. Najcenniejsze na przykład granatowe źródła, podziemne ujście Suchej Strugi i źródło świętego Floriana poddano ochronie w formie pomników przyrody.
Mamy ich tutaj nie dość, że bardzo dużo, to tak naprawdę wszystkie rodzaje, czyli źródełka przykorytowe, korytowe i źródełka tarasowe. Tu akurat jesteśmy przy przykładzie źródełek przykorytowych.
Ogród to świadomie zakomponowany przez człowieka, wyróżniający się z otoczenia fragment przestrzeni, gdzie podstawowym tworzywem tej kompozycji jest zieleń. Celem twórców ogrodów jest zapanowanie nad spontanicznie, bezładnie rosnącą zielenią i nadanie jej cech uporządkowania dla osiągnięcia określonych funkcji, przede wszystkim estetycznych i rekreacyjnych, ale także użytkowych. Patrząc jednak na otaczającą nas przestrzeń, można niekiedy odnieść wrażenie, że nie tylko człowiek tworzył ogrody. Bez trudu znajdziemy liczne przykłady pewnych jej fragmentów, które powstały bez jego udziału, a w wyraźny sposób wyróżniają się w otoczeniu pięknym krajobrazu i nagromadzeniem form czy zjawisk odbieranych przez ludzi jako estetyczne, zapraszające do zwiedzania, zapewniające wypoczynek i rekreację. Z pewnością przykładem takiego naturalnego ogrodu jest obszar Załęczańskiego Parku Krajobrazowego.